Od lat mówi się o tym, że europejskie społeczeństwa wymierają. Proste recepty i interpretacje są tutaj fałszywe. W tym filmie chcę się możliwie na chłodno przyjrzeć przyczynom i skutkom nie tylko polskiej zapaści demograficznej. Jeżeli dzietność, czyli w skrócie uśredniona liczba urodzeń dla danej populacji kobiet, długotrwale wynosi poniżej dwóch dzieci na kobietę, zaczynają się kłopoty. Tym większe, im dłużej taka sytuacja trwa. W Polsce pierwszy szybki spadek dzietności nastąpił w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak prawdziwe tąpnięcie miało miejsce trzydzieści lat później, kiedy dzietność z około dwóch spadła do około jeden przecinek dwa w trakcie transformacji ustrojowej. Z niewielkimi wahaniami utrzymuje się na tym poziomie do teraz. Aktualnie jesteśmy w trendzie dołującym, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku urodziło się raptem dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące dzieci. Dla porównania w dwa tysiące siedemnastym było ich około czterysta tysięcy. Wskaźnik dzietności w roku dwudziestym czwartym wyniósł zaledwie około jeden przecinek jeden. Podobna sytuacja jest w reszcie państw Unii Europejskiej i taki stan utrzymuje się gdzieś od trzech czterech dekad. W latach sześćdziesiątych rocznie rodziło się w Europie około siedmiu milionów noworodków, a w roku dwa tysiące dwudziestym już tylko cztery miliony. Europa zatem szybko się wyludnia. Unia Europejska liczy dziś około czterystu pięćdziesięciu milionów ludzi. Tymczasem według badania opublikowanego w The Lancet kraje Unii Europejskiej w dwa tysiące setnym roku mogą mieć nawet zaledwie trzysta milionów ludzi, czyli mniej niż obecnie Stany Zjednoczone. Samych Polaków, jeśli dzietność się nie poprawi, na początku dwudziestego drugiego wieku może być tylko około dwudziestu milionów. Co tak źle działa w systemie, że wspomniane wskaźniki dzisiaj są niższe niż w trakcie drugiej wojny światowej? Demografowie dzielą przyczyny zapaści demograficznej na dwie kategorie. Jedna odnosi się do kwestii gospodarczych, a druga kulturowych. Obie są równie istotne. Wśród gospodarczych powodów osłabienia dzietności wylicza się utratę stabilności zatrudnienia i drogie mieszkania. Badania wykazały, że jednym z niezbędnych dla kobiet czynników niezbędnych do podjęcia decyzji o zajściu w ciążę jest posiadanie stałej umowy o pracę. Drugim jest mieszkanie własne, wspólne z partnerem, a trzeci to bezpieczny związek, zwykle deklarowany jako małżeństwo. Rynek mieszkaniowy w ostatniej dekadzie stał się niebezpiecznie rozchwiany. Został skrajnie utowarowiony, jakby był czymś w rodzaju biżuterii, futer, jachtów czy innego luksusu, a nie dachem nad głową, gdzie można czuć się bezpiecznie, planować przyszłość i wychowywać dzieci.
Badania demograficzno-socjologiczne pokazały, że im szybciej młoda para ma własne mieszkanie, tym więcej dzieci sprowadzi na świat. Innym czynnikiem hamującym dzietność wskazywanym przez niektórych ekspertów jest kwestia tak zwanego indywidualizmu społecznego. Najprościej można go opisać jako myślenie w kategorii ja i organizowanie życia głównie z małżonkiem, z partnerem. Badania wykazały, że, w, że większość krajów zachodnich, w tym Polska, ma silny i rosnący indywidualizm. Dlaczego to jest takie istotne? Bo wysoki indywidualizm nie sprzyja budowaniu więzi społecznych, przyjacielskich, rodzinnych, trwałych relacji między ludźmi. Skutkami nadmiernej indywidualizacji jest atomizacja, spadek wzajemnego zaufania, integralności społecznej, izolacja społeczna, słabe i nietrwałe przyjaźnie i związki, a w efekcie mało dzieci. W przestrzeni publicznej często pojawia się teza, że dzietność spada dlatego, że kobiety nie chcą rodzić dzieci. Tyle tylko, że to jest nieprawda. Badania nad luką dzietnościową, czyli porównanie wymarzonej liczby dzieci do rzeczywiście posiadanej liczby dzieci, pokazują, że kobiety chciałyby rodzić więcej dzieci niż urodziły. Takie dane uzyskano we wszystkich krajach europejskich w różnych badaniach na przestrzeni wielu lat. Problemem jest trudność w tworzeniu związku, uzyskaniu stabilnego zatrudnienia i własnego mieszkania, a nie niechęć do dzieci. Ale ten obraz jest jeszcze bardziej złożony. W wielu państwach Europy wiek urodzenia pierwszego dziecka wynosi około trzydziestu lat, a opóźnianie go jest dla demografii bardzo ważne, bo jeżeli pierwsza ciąża jest w okolicy trzydziestki, to do roku trzydziestego piątego, czterdziestego, kiedy płodność u kobiet drastycznie spada lub się kończy, jest o wiele mniej czasu na urodzenie kolejnych dzieci. Im później para zdecyduje się na pierwsze dziecko, tym mniejsza jest szansa, że urodzi drugie czy trzecie. A zapaści demograficznej nie da się zażegnać jedynakami. Gdy dochodzimy do dyskusji na temat demografii, zwykle tworzą się dwa obozy prezentujące ścierające się podejścia. W jednym przekonują, że niska dzietność jest zjawiskiem nieuchronnym. Przeciwny obóz twierdzi, że gdyby zmienić warunki życia, warunki życia młodych ludzi w kontekście chociażby mieszkań, pracy czy izolacji społecznej, dzietność mogłaby znacznie wzrosnąć. Jaka jest prawda? Nie przekonamy się, póki nie zostaną zmienione warunki życia i pracy młodych ludzi. Te warunki, o których wcześniej mówiłem. Tylko czy to da się w ogóle zrobić? Wydaje się, że mamy całkiem spory wpływ na aspekty oddziałujące na dzietność. Kiedy ktoś twierdzi, że program pięćset plus miał mały wpływ na demografię, wedle niektórych ekspertów popełnia błąd poznawczy. Bo skoro pięćset plus podniosło dzietność, choć nieznacznie, to jednak wyraźnie, to pomyślmy, jak bardzo ten program byłby skuteczny, gdyby jego efektywność nie była hamowana przez wysokie ceny mieszkań, wypychanie pracowników na śmieciowe umowy, czy no właśnie, ten wspomniany indywidualizm kulturowy. Wielu demografów jest zdania, że takie działania mogłyby mieć znakomity efekt. Należy do nich chociażby demograf Mateusz Łakomy, polecam obserwowanie go na przykład na Twitterze, który przekonuje, że względnie wysoka dzietność Francji nie wzięła się znikąd. To nie tylko kwestia imigrantek, bo Francja od wieków konkurowała demograficznie z Niemcami i w związku z tym już od bardzo dawna prowadziła programy prorodzinne. A to, jak wygląda demografia kraju czy regionu, jest istotniejsze niż wielu zdaje się myśleć. Komisja Europejska w roku dwa tysiące dwudziestym opublikowała raport demograficzny. Wynika z niego, że w drugiej połowie dwudziestego pierwszego wieku blisko czterdzieści procent Europejczyków to będą emeryci. W roku dwa tysiące siedemdziesiątym aż kilkanaście procent stanowić będą osoby osiemdziesiąt plus. Coraz mniej liczna grupa ludzi w wieku pracowniczym będzie musiało utrzymywać coraz większą grupę emerytów, którzy będą żyli coraz dłużej. W efekcie mniejsza dzietność przełoży się na obciążenie tych, którzy rodzą się teraz. To jednak wciąż nie wszystko. Starsi ludzie są mniej skłonni do podejmowania ryzyka, a przez to społeczeństwo starsze ze swojej natury jest mniej innowacyjne. Mniej ludzi młodych siłą rzeczy przekłada się na stan gospodarki. Nie jest to wpływ jeden do jeden, bo znaczenie ma też wydajność gospodarki czy inne czynniki. Niemniej liczba ludzi to jeden z kluczowych aspektów niezbędnych do wytwarzania dobrobytu gospodarczego. Mniej konsumentów, mniej innowacyjna gospodarka, mniej dzieci to po prostu słabszy rozwój. A słabsza gospodarka to mniejsza siła na arenie międzynarodowej. Ostatecznie kryzys demograficzny przekłada się na zapaść cywilizacyjną, pogorszenie jakości usług publicznych i prywatnych, infrastruktury relacji społecznych, gospodarki i pozycji na geopolitycznej mapie świata. Małe miasteczka i wsie z czasem wręcz do cna się wyludnią, co zresztą widać już teraz. Gdzieniegdzie w Niemczech, w Bułgarii, we Włoszech czy w Hiszpanii już tak jest i prognozy pokazują, że wkrótce to samo czeka niektóre części Polski. Czy można przeciwdziałać tym niekorzystnym trendom? Politycy, widząc słabnącą dzietność w krajach Europy Zachodniej, postawili między innymi na imigrację. Metoda wydawała się prosta. Okazuje się jednak, że imigranci zwykle przejmują wzorce dzietnościowe państw, do których migrują. O ile więc w pierwszym pokoleniu mają więcej dzieci niż, powiedzmy, nazwijmy nas, tubylcy, to w kolejnych te różnice są już coraz mniejsze. Dlatego na dłuższą metę imigracja jako sposób na ratowanie demografii po prostu nie działa. To jest zdanie między innymi pani doktor habilitowanej Agaty Górnej z Centrum Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego. To jest zdanie z książki pod tytułem Jałowe łono Europy. Inny powód, że masowa imigracja to w dłuższej perspektywie droga donikąd, to kwestia asymilacji. Im bardziej kulturowo i religijnie imigranci różnią się od społeczeństwa przyjmującego, tym wyższe są koszty finansowe, społeczne i indywidualne integracji, a ryzyko, że się ona nie powiedzie, również rośnie. Nauka języka, mieszkania, praca, przestrzeganie norm. O ile dla obywateli Ukrainy, Białorusi, ale też na przykład Brazylijczyków czy Wenezuelczyków przyswojenie tego jest możliwe, tak w przypadku ludzi pochodzących z krajów islamskich jest to często bariera nie do przejścia. Nawet dla względnie zwesternizowanych przecież obywateli Turcji, tworzących dziś alternatywne społeczeństwo w Niemczech czy w Holandii, i tym bardziej dla na przykład Pakistańczyków, Afgańczyków, Irakijczyków czy Somalijczyków. Imigranci mają swoje tożsamości, kultury, religie, biografie, rodziny i traktowanie ich jako swoistego społecznego kapitału okazało się bardzo ryzykowne. Widać to wyraźnie w miastach takich jak Berlin, Paryż, Sztokholm, Haga, Wiedeń. No, nie mogę nie wspomnieć o stolicy Europy w pewnym sensie, czyli o Brukseli. Osławione multikulti zakończyło się spektakularną klapą, co przyznają nawet jego niegdysiejsi gorliwi zwolennicy. I tu wreszcie dochodzimy do zmian kulturowych, które coraz bardziej widać w Europie. Dekadę temu sensacje wzbudzały wiadomości o niestrojeniu publicznych choinek bożonarodzeniowych w zachodnich miejscowościach, bo miało to urażać muzułmanów. Dzisiaj normalne jest to, że premierem Szkocji zostaje muzułmanin, tak samo jak burmistrzem Londynu, że Ramadan jest oficjalnie świętowany przez prezydenta Wiednia, a urzędnicy Unii Europejskiej zapewniają, iż podstawą kultury europejskiej jest również islam. Nowoczesne europejskie wartości, takie jak świeckość, równość płci, wolność słowa i prawa mniejszości, są zazwyczaj postrzegane jako sprzeczne z tradycyjnymi normami kulturowymi społeczności muzułmańskich. Ich odzwierciedleniem jest szariat, czyli zbiór rygorystycznych praw opisujących codzienne życie wyznawców islamu.
Na przykład istnieje wśród nich silna opozycja wobec chociażby równouprawnienia kobiet, co w przyszłości może prowadzić do napięć społecznych i kulturowych. Już teraz w niektórych zachodnioeuropejskich metropoliach istnieją enklawy, w których szariat zdaje się dominować nad lokalnym i europejskim prawem. A to napędza dezintegrację społeczeństwa, co z kolei rodzi lęki i fobie wśród rdzennych Europejczyków, czego efektem są rosnące nastroje antyimigranckie w Europie. Czy muzułmanie zdominują kiedyś nasz kontynent? Póki co na to się nie zanosi, choć w przyszłości nie można tego wykluczyć. Pew Research Center przygotowało osiem lat temu szacunki przyszłej populacji muzułmanów w Europie, przyjmując trzy scenariusze silnej, średniej i całkowicie wstrzymanej imigracji. Jak podają, punktem wyjścia ich analiz była szacunkowa populacja muzułmanów w Europie w roku dwa tysiące szesnastym. Było ich wtedy około dwudziestu sześciu milionów, czyli mniej więcej pięć procent wszystkich mieszkańców Unii Europejskiej. W scenariuszu całkowitego natychmiastowego zablokowania imigracji w dwa tysiące szesnastym roku Pew Research szacowało, że liczba muzułmanów i tak by w Europie rosła z powodu młodszego wieku muzułmanów względem rdzennych Europejczyków oraz rodzenia około jedno dziecko statystycznie więcej. W roku dwa tysiące pięćdziesiątym muzułmanie w Europie mogliby wtedy stanowić siedem i pół, niecałe siedem i pół procent populacji. Według scenariusza pośredniego jedenaście przecinek dwa procent Europejczyków byłoby w dwa tysiące pięćdziesiątym roku muzułmanami. Trzeci scenariusz reprezentujący wysoki poziom imigracji od dwa tysiące szesnastego podaje, że do dwa tysiące pięćdziesiątego może być łącznie aż czternaście procent muzułmanów w Europie. Publikacja pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku, więc z jednej strony imigrantów i urodzonych w Europie muzułmanów znacznie przybyło. Co więcej, w większości państw realizowany był scenariusz najwyższej imigracji. Jednak z drugiej strony od paru lat różne kraje europejskie wprowadzają kolejne restrykcje, które mogą ograniczać opisywane zjawiska w kolejnych dekadach. Oprócz imigracji rosnącego znaczenia innych kultur w Europie też postępuje laicyzacja społeczeństwa, która sprawia, że chrześcijaństwo odgrywa coraz mniejszą rolę przede wszystkim w państwach Europy Zachodniej. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyniki spisu przeprowadzonego w Anglii i Walii wykazały, że po raz pierwszy w historii chrześcijanie stanowią w tych częściach Zjednoczonego Królestwa mniej niż połowę mieszkańców. Czy to dobrze? A może źle? Nauka nie zajmuje się osądzaniem. Jest pewne, Europa naszych dziadków i babć blednie, niczym stare fotografie. I tak jak one, z czasem zupełnie zaniknie. Co powstanie na jej miejscu? Najuczciwsza odpowiedź: powstanie coś nowego, coś innego. To, czy szczególnie starszym będzie Tamtego świata brakować? Cóż, moim zdaniem wielu już brakuje. No ale to nie zmienia rzeczywistości. Cywilizacje, kultury, zwyczaje to nie jest coś, co pozostaje niezmienne. My sami, Europejczycy, choć tu akurat Polacy mogą mieć całkowite czyste sumienie, przyczyniliśmy się do zagłady wielu kultur, na przykład Nowego Świata. Społeczeństwa i cywilizacje mają swoje cykle życiowe, podlegają swoistej ewolucji, a potem erozji. Niektóre ulegają swoim sąsiadom, inne znikają na skutek gwałtownych kataklizmów. Historia nas, Europejczyków, też kiedyś się zakończy i mam tylko nadzieję, że będzie to proces ewolucyjny, a nie nuklearna hekatomba. Dziękuję za uwagę.